Kondensator to jest urządzenie służące do magazynowania ładunku i do magazynowania energii pola elektrycznego. O energii pola elektrycznego wkrótce sobie opowiemy. Kondensator zwykle zbudowany jest z dwóch przewodników rozdzielonych izolatorem. I taki najprostszy kondensator to są dwie metalowe płytki. Narysujmy sobie. Tu jest pierwsza metalowa płytka. A tu mamy drugą metalową płytkę. Dobrze, mamy takie dwie metalowe płytki. I teraz tak, na tej lewej płytce mam ładunek plus Q. Ok? Na prawej płytce umieszczam ładunek minus Q. Czyli mam taki sam ładunek, jeśli chodzi o wartość, tylko różni się znak. Dobrze. Pole tej płytki oznaczmy sobie przez S, prawda? Pole lewej płytki jest S i pole prawej płytki jest S. Teraz tak, przez V plus oznaczmy sobie potencjał płytki dodatniej, przez V minus oznaczmy sobie potencjał płytki ujemnej. My wiemy z właściwości przewodników, że potencjał przewodnika wszędzie jest dokładnie taki sam, czyli na tej płytce w każdym miejscu będzie ten sam potencjał V+. I na płytce po prawej będzie też dokładnie ten sam potencjał V-. Teraz narysujmy sobie linię pola elektrycznego między tymi płytkami. My wiemy, że pole tutaj będzie w zasadzie jednorodne. Tutaj mamy linię pola elektrycznego. Ok, narysowałem tutaj linię pola elektrycznego. No i teraz, proszę Państwa, przypomnijmy, że wartość natężenia pola elektrycznego pomiędzy tymi płytkami jest w przybliżeniu stałe i natężenie te równa się sigma podzielone przez epsilon 0. Sigma to jest gęstość powierzchniowa ładunku, epsilon 0 to jest przenikalność elektryczna próżni. Możemy teraz napisać, że Q to się równa sigma razy S. Czyli na przykład ładunek na lewej płytce to jest właśnie ta gęstość powierzchniowa ładunku sigma razy S razy pole powierzchni. I ten wzór, proszę Państwa, na natężenie pola elektrycznego wyprowadziłem przy okazji dyskusji prawa Gaussa. Odsyłam do wcześniejszych wykładów. Policzmy sobie teraz różnicę potencjału pomiędzy tymi płytkami. Chciałbym policzyć teraz V plus minus V minus. Oznaczmy sobie to przez delta V. Jest to różnica potencjału, czyli jest to napięcie. W tym celu weźmy sobie jakieś dwa punkty. Tutaj weźmy sobie punkt, powiedzmy A. Ok. Tutaj bierzemy sobie punkt B. Teraz łączymy te dwa punkty znajdujące się na płytkach za pomocą jakiejś trajektorii. Weźmy sobie najprostszą trajektorię, jaką tu można wziąć. O. I teraz narysujmy sobie jeszcze wektorki, prawda? Bo będziemy zaraz szli po tej trajektorii. Tu jest jeden wektorek dr, tutaj jest drugi wektorek dr. Tutaj mamy wektorki dr, prawda? I teraz standardowo piszemy, że ta różnica potencjałów, czyli napięcie na tych płytkach, to jest całka od A do B E iloczyn skalarny dr, prawda? Natężenie pola elektrycznego i te wektorki dr. Teraz zauważmy, że natężenie pola elektrycznego ma taki sam kierunek i zwrot jak wektorki dr, prawda? Więc możemy to sobie po prostu zapisać całka od A do B E dr. Dobrze, teraz pole elektryczne jest w przybliżeniu stałe pomiędzy tymi płytkami. One by było dokładnie stałe, gdyby te płytki były nieskończenie wielkie, ale te płytki tutaj mają skończony rozmiar, więc jest tylko w przybliżeniu stałe. Więc możemy sobie zapisać teraz, że to się równa E razy całka od A do B dr, a to, proszę Państwa, równa się E. I teraz po prostu sumujemy te wektorki dr, prawda? Sumujemy te tutaj długości tych wektorków dr i to nam da odległość pomiędzy tymi płytkami. Odległość pomiędzy płytkami oznaczmy sobie przez d, prawda? Tutaj tą odległość oznaczmy sobie, proszę Państwa, przez d. Jest to odległość pomiędzy tymi płytkami, to jest d. Czyli widzimy, że różnica potencjałów delta V, czyli V plus minus V minus, to jest dokładnie równe E razy D. Czyli wartość natężenia pola elektrycznego razy odległość pomiędzy płytkami. Zauważmy tutaj przy okazji, że oczywiście V plus jest większe od V minus, no bo tutaj jeśli w tej całce mamy iloczyn skalarny E i dr, jest ten sam kierunek i zwrot, czyli ta całka jest z definicji dodatnia, proszę Państwa, czyli V plus jest większy od V minus. Potencjał na płytce dodatniej jest większy niż potencjał na płytce ujemnej. No dobrze, proszę Państwa, czyli mamy ten wzór. Mamy ten wzór teraz. Teraz podstawmy sobie wzór na natężenie pola elektrycznego, który mamy tutaj. Ok. No to otrzymujemy, że delta V to się równa sigma podzielone przez epsilon 0 razy d. Ok. A to się równa, teraz sigma to jest Q podzielone przez S, prawda? Korzystamy z tego wzoru, że ładunek, który znajduje się na przykład na lewej płytce, to jest gęstość powierzchniowa razy pole powierzchni. No to podstawmy sobie i otrzymujemy teraz, że to się równa tak. Sigma to jest Q podzielone przez S, czyli zapiszmy sobie to tak. D epsilon 0 razy S razy Q. Tak sobie to zapiszmy, ok? I to, proszę Państwa, jest równe nasze delta V. Czyli jeśli znam ładunek na płytkach tego kondensatora oraz znam odległość pomiędzy tymi płytkami oraz pole powierzchni, to natychmiast jestem w stanie powiedzieć, jaka jest różnica potencjałów. I na odwrót, proszę Państwa, zapiszmy sobie teraz w innej postaci ten wzór. Zapiszmy sobie teraz tak, że Q to się równa, korzystając z tego wzoru powyżej, to mamy tak, epsilon 0 razy S podzielone przez D razy delta V. I zaznaczmy sobie ten wzór, prawda? Zaznaczmy sobie ten wzór.
Czyli tak, po lewej stronie mamy ładunek, po prawej stronie mamy różnicę potencjałów. Czyli ktoś mi daje różnicę potencjałów, ja znam pole powierzchni, ja znam odległość, wiem, jaki zgromadzi się ładunek na płytkach tego kondensatora. Dobrze, proszę Państwa, to teraz jesteśmy w stanie zdefiniować pojemność kondensatora. Dokładnie, proszę Państwa, wykorzystamy to, co mamy tutaj w ramce i piszemy w ogólności, że Q równa się C razy delta V, proszę Państwa. To jest definicja pojemności kondensatora. Ten współczynnik proporcjonalności C to jest dokładnie pojemność, prawda? To jest współczynnik proporcjonalności pomiędzy różnicą potencjału na płytkach, a ładunkiem, jaki zgromadzi się na tych płytkach, prawda? No to zapiszmy sobie, że czyli ta pojemność to jest tak, Q podzielone przez delta V. Czyli to jest stosunek ładunku na płytkach do różnicy potencjału pomiędzy tymi płytkami. Widzimy, że tutaj mamy coulomb podzielone przez volt, prawda? A to się, proszę Państwa, nazywa farad. To nazywamy, że to jest farad i to się bierze od Michaela Faradaya. To był taki angielski fizyk, chemik, znakomity fizyk, który właśnie ma duże zasługi dla elektromagnetyzmu. I teraz jeden farad, oznaczamy to jako duże F, to jest 1 coulomb podzielone przez 1 volt. Ok? I to jest, proszę Państwa, najważniejsza lekcja z tego wykładu. Tutaj ta definicja pojemności kondensatora. I teraz widzimy natychmiast, że dla kondensatora płaskiego możemy sobie zapisać, że C to się równa epsilon 0 razy S podzielone przez D. Również sobie zaznaczmy ten wzór. To jest, proszę Państwa, pojemność kondensatora płaskiego. Ona zależy od pola powierzchni, prawda, płytek oraz zależy jak 1 nad odległość <coughs> pomiędzy tymi płytkami. Dobrze, jak powiedziałem, to jest wzór przybliżony, ponieważ ten wzór na natężenie pola elektrycznego sigma podzielone nad epsilon 0, on jest ścisły dla nieskończonych płytek. Jak płytki są skończone, to on nie jest do końca ścisły, ale nas tutaj nie interesują poprawki. Ok? No dobrze, teraz zróbmy sobie dwa przykłady. Pierwszy przykład to weźmy sobie płytkę, która ma rozmiar 1 cm. Poprawmy to. Bierzemy płytkę, która ma jeden bok 1 cm. Mamy dwie płytki kwadratowe o boku 1 cm, a odległość, proszę Państwa, niech będzie 1 mm pomiędzy tymi płytkami, dobrze? Czyli teraz pole powierzchni takiej płytki to jest tak 1 cm razy 1 cm, czyli to jest 10 do potęgi minus drugiej metra razy 10 do potęgi minus drugiej metra, prawda? To jest kwadrat o boku 1 cm, a to się równa 10 do potęgi minus czwartej metra. Czyli pole powierzchni płytki to jest 10 do potęgi minus czwartej metra kwadratowego oczywiście. Dobrze, teraz tak.
Pamiętamy, że z prawa Coulomba K to było 1 na 4pi epsilon 0, prawda? A to w przybliżeniu jest 9 razy 10 do potęgi 9. Odsyłam do wykładu na temat prawa Coulomba. Czyli widzimy, że epsilon 0 to się równa 1 nad 4 epsilon 0 to jest... Jeszcze raz zobaczmy, to jest tak. Zapiszmy sobie jeszcze raz. Epsilon 0 to jest tak 1 podzielone przez 4pi razy 9 razy 10 do potęgi 9, prawda? Korzystamy z wzoru po lewej stronie. No dobrze, to teraz podstawmy sobie do tego wzoru na pojemność kondensatora płaskiego. Więc mamy tak, epsilon 0, czyli tak C równa się epsilon 0, czyli mamy tak 1 na 4pi razy 9 razy 10 do potęgi 9. Teraz razy tak, pole powierzchni, czyli mamy 10 do potęgi minus czwartej metra kwadratowego, podzielone przez odległość, czyli 1 mm, a 1 mm to jest dokładnie 10 do potęgi minus trzeciej metra, prawda? Teraz zróbmy sobie takie grubsze oszacowanie. 4pi to jest w przybliżeniu 10, prawda? 9, no to jest w przybliżeniu 10, prawda? Znowu tak w przybliżeniu. Czyli mamy, że to jest w przybliżeniu, mamy tak 1 podzielone nad 10 razy 10 razy 10 do potęgi 9, czyli 10 do potęgi 11 razy 10 do potęgi minus czwartej podzielone nad 10 do potęgi minus trzeciej. No dobrze, czyli to nam się tu skraca, zostaje mi tutaj 10 do potęgi minus pierwszej i dostajemy, że pojemność jest w przybliżeniu 10 do potęgi minus 11 razy 10 do potęgi minus pierwszej, czyli równe 10 do potęgi minus 12 farada, prawda? 10 do potęgi minus 12 farada, a to jest, proszę Państwa, 1 pikofarad. Czyli widzimy, że jak mamy takie płytki kwadratowe o boku 1 cm i odległość jest 1 mm pomiędzy tymi płytkami, to pojemność takiego kondensatora to jest w przybliżeniu 1 pikofarad, prawda? Czyli widzimy, że farad to jest bardzo duża jednostka pojemności. W praktyce właśnie często używamy pikofarady, czyli 10 do minus 12, nanofarady, czyli 10 do minus 9, czy na przykład mikrofarady 10 do potęgi minus 6. Teraz zróbmy sobie drugie ćwiczenie. To jaki musi być rozmiar tej płytki, żeby pojemność była równa 1 farad? Odpowiedź jest, proszę Państwa, to musi być płytka kwadratowa, gdzie bok jest 10 km. No i sprawdźmy sobie to. Sprawdźmy sobie to jeszcze raz. C równa się znowu 1 nad 4pi, 9 razy 10 do potęgi 9, prawda? A to jest, tak jak wcześniej mówiłem, 4pi to jest prawie 10, 9 to jest prawie 10, czyli to jest 10 do potęgi 11. Dobrze, teraz mamy tak razy. Pole powierzchni to powiedziałem 10 km, prawda? Czyli to mamy 10 do czwartej metra razy 10 do potęgi czwartej metra. To będzie wtedy pole powierzchni takiego kwadratu o boku 10 km.
Podzielone na odległość między płytkami, a bierzemy tutaj znowu 1 mm, czyli mamy 10 do potęgi minus trzeciej metra. Czyli otrzymujemy, proszę Państwa, że to mamy tak 1 nad 10 do potęgi 11 razy 10 do potęgi 8 razy 10 do potęgi minus trzeciej. Czyli możemy sobie teraz zapisać tak, 10 do potęgi ósmej, tu nam zostaje 3, 10 do potęgi trzeciej razy 10 do potęgi minus trzeciej, a to się równa dokładnie 1 farad. Czyli rzeczywiście, jeżeli weźmiemy dwie płytki kwadratowe i bok jest 10 km takiej płytki, odległość jest 1 mm pomiędzy tymi płytkami, to pojemność takiego kondensatora jest dokładnie 1 farad. To tyle.